Tej strony Rarces. Jestem na niku UnderDS, ponieważ tutaj mam konto premium i tak będziemy grać <clears throat> na mapie na serwerze Survival plus frakcja. I tak to frakcja to gildii, wiecie chyba. Ja właśnie nie mam gildii i nie chcę być, ale chcę do jakiejś dołączyć. Gdy wpisujemy komendę kit, dostajemy zestaw, który ja już tutaj mam. Potrzebnie go brałem po raz drugi. Tak. To ja zobaczę, co tam u gości. Patrzymy się trochę na nich. Fajnie. Dobra. To jest nasz spawn. Mamy warp. Czekajcie. A, dobra. Był warp survival, a już go nie ma, jak widzę. Tutaj mamy inne IP serwera. Dobra. Tak, to tutaj jest cały nasz spawn zbudowany przez adminów. Jak będziecie pisać, że jesteście ode mnie, żebym dostał, bo ja tutaj właśnie stworzę filmik, żeby coś dostać za to. Sprawdzę, czy jest admin. No. Dobra, nie, chyba nie ma. Dobra. Dobra, to tak. Nie wiem, co za coś dostaję, ale może... Nie ma, dobra. Ja nie mam za fajnych. Jest moderator. Fajnie. Dobra. No to tak. Dla mnie się podoba ten serwer. Fajny. Na gwiazdkę zbudowano chyba coś takiego, nie wiem. To czekajcie, ja wejdę na górę sobie i zobaczymy.
Kurczę, nie da się już. Dobra. Tutaj za tym, o, już jest, będzie PvP. PvP, chyba wiecie, co to PvP. Jak nie wiecie, to się dowiecie. Będzie w opisie podane, co to PvP. Skrzynię. A teraz przejdziemy do komend. Komenda F nazwa pozwala nam na stworzenie gildii. Teraz będzie druga. Inf. Tworzenie, dodawanie gracza do gildii. Ta komenda pozwala nam na dodejście do czyjejś gildii. Ta komenda robi nam, że mamy nasz teren i nikt nam nie może go rozwalić, no może, że będzie miał większego slajma od nas. F H F C F C i to nam robi tak, że mamy i tylko do gildii możemy pisać. Jak jeszcze raz i jeszcze raz, to będzie F public, czyli publicznie będziemy mogli. Dobra. Teraz dodaję moderatora czyjemuś gildii. On może robić to, co admin gildii, tylko że nie wszystko. Nie może wywalać innego moderatora. Dobrze. No to ja na razie tyle znam komend, nie wszystkie dokładnie. I jeszcze spawn, znacie z pewnością. I jeszcze fajna. Robi nam home gildii, ale na naszym terenie. A żeby na nie wejść, wpisujemy f home. Dobra, to jest tyle. Jeżeli wam się serwer spodobał, dawajcie łapki w górę, piszcie, fajnie bądźcie i cieszcie się serwerem. Jak się wam spodoba, zapraszam na niego, IP będzie w opisie i możemy już kończyć. No to ja się z wami żegnam. Na razie. Sorki.